Hej, witam wszystkich na moim kanale. Dziś kolejny filmik o popach i tym razem znów powtórka. Powtórka, uzupełnienie serii, bo pokazywałem już Wam Sully'ego w jednym, w jednym z moich filmików, ale stwierdziłem, że no jednak muszę sobie uzupełnić, muszę tą e, zdobyć przynajmniej jeszcze dwa inne popy, tym bardziej, że nie miałem jeszcze nigdy Mike'a Wazowskiego. Posiadam całą poprzednią serię, czyli tą, te wydanie, w którym były te cztery podstawowe figurki, czyli był, był Sulley, była Bo, był, był ten Chief i Ross. Te cztery figurki posiadam z tego, z tej serii i jeszcze tego Sully'ego też w wersji Flocket, czyli tej takiej ala miękkiej z, z materiału, a, ale postanowiłem teraz dokupić sobie jeszcze do kompletu e, Majka i jeszcze jedną Boo e, i, i jestem z nich, e, już od razu powiem, nie będę przeciągał, jestem z nich bardzo zadowolony, e, ponieważ no, uzupełniły moją kolekcję potworów. A mamy tutaj w tej serii pięć podstawowych figurek, proszę, czyli Boo, Sulley, e, Mike i Celinka, czyli ta narzeczona Wazowskiego, i Yeti. No, z Celinką i z Yeti aż tak bardzo nie jestem, nie jestem związany, więc postanowiłem sobie dorzucić te dwie figurki do Sully'ego i mamy taki, taki secik. Dobrze, pokazuję już, objaśniam, pokazuję, zachwycam się i tak dalej. Proszę. To jest Sulley, który już był na jednym filmiku, a teraz jest powtóreczka dla tych, co nie widzieli. Jest to figurka z tego momentu w filmie, kiedy, kiedy potwory przyjmują Boo w swoim, w swoim mieszkanku, pokoju i tam, bojąc się, że może je zarazić, może im coś zrobić jako dziecko, no szykują się do takiego, takiego bliższego spotkania z nią, chroniąc się różnymi sprzętami domowymi, czyli tutaj Sulley ma durszlak na głowie, tutaj ma jakąś pokrywkę czy przykrywkę od kosza i tak, tak przygotowany będzie chciał się spotkać z Boo. A, a Mike Wazowski no poszedł tutaj jeszcze bardziej i oto Mike Wazowski. Nie byłem przekonany do tej figurki ani na rysunkach, ani gdzieś tam na, na zapowiedziach, ale jak wleciała w moje ręce i zobaczyłem ją z bliska, to powiem, że jest, jest fajna. Ma bardzo dużo tutaj takich elementów z tego, z tej sceny. Te kuchenne rękawice założone, bardzo fajnie też wykonane, że widać, że rzeczywiście są włożone tam dłonie do środka, a nie tak razem zlane. Płetwy, które nie wiem przed czym miałyby go chronić. Też sitko na głowie, przywiązane tutaj no prawie bandaną jak Rambo. Tutaj maska, rurka do nurkowania, nakryta od góry lejkiem. Także no pomysłowość jest niesamowita. I tutaj też jakiś spray w dłoni. Nie wiem, co to miało być, czy coś na owady, czy, czy jakiś dezodorant. No ciężko mi jest odpowiedzieć, szkoda, bo nie ma tutaj żadnej nazwy, musiałbym to sprawdzić na filmie, jak to wyglądało. To mogłoby też tutaj fajniej, fajniej też zagrać. Bardzo kolorowa figurka. No i to pojedyncze oko. Proszę. Tak prezentuje się ta dwójka dzielnych łowców e, dzieci. Proszę. Także no warto było ich kupić, bo, bo teraz wreszcie doceniłem, gdy są, stoją obok siebie, no naprawdę ich doceniłem. E, do tego będzie można im tutaj wystawić tą Boo z tej, z tej pierwszej serii, e, bo ta, którą dostajemy w drugiej serii, w trzeciej właściwie, e, jest, jest e, trochę z innej sceny w filmie, a oto i ona i jest prześliczna, przecudowna, fantastyczna, rewelacyjna. No nie wiem, co wam jeszcze tutaj powiedzieć, ale Boo zawsze robi robotę, a tutaj przebrana za potwora e, z tego mopa, e, z tych jakichś takich elementów, które Mike i Sulley znaleźli, no jest przesłodka, wystaje z tego przebrania z tym uśmiechem i co rzadko w popach, nawet bardzo rzadko, ma zrobione usta i normalnie one są nawet nie namalowane, ma taki malutki nosek i są, jest no właśnie, cała, cała buzia jest, jest zrobiona, te śliczne oczęta, włoski wychodzące spod tego przebrania, no naprawdę jest cudna, a tutaj jeszcze te dwa <laughs> oczyska na tych, na tych, te czułki, można tak powiedzieć, no prezentują się super. Z tyłu też taki ala troszkę jak Sulley, taki ogon i te macki ośmiornicy, no jest prze, prze switaśna. Ma problem ze staniem, przynajmniej u mnie. Gdzieś ta jedna macka jest, jest trochę zbyt płaska i na jakimkolwiek mniej równym e, podłożu po prostu się przewraca. Troszkę już ją podprostowałem, więc stoi bardziej stabilnie. Jeżeli będziecie chcieli taki filmik, też go nakręcę, jak zrobić, żeby twój pop stał i się nie przewracał. Dobrze, piękna ekipa, kolorowa, fantastyczna ozdoba półki i jeden z lepszych filmów animowanych, oczywiście ze stajni Pixara i teraz Disneya. Dobra, co tu więcej mówić, no Potwory i Spółka zawsze robią robotę i są dla mnie jednymi z ulubionych figurek Funko Pop. Dobrze, dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że podobały się figurki, że może też macie takie w swojej kolekcji. Jeżeli nie, to możecie je kupić na popvinyl, jeżeli tam jeszcze są, bo jest to w miarę aktualna seria, także gdybyście chcieli, to zapraszam. Linki do sklepów też macie pod filmem, tam są linki, jeżeli rozwiniecie sobie ten opis, tam są linki do forum na, do forum na Facebooku, do sklepów, do forum na sklepie popvinyl, także różne ciekawostki, kontakt do mnie. O, widzicie? Gdzieś tutaj jednak jest, jeszcze, jeszcze musimy ją troszeczkę nad nią popracować, także na pewno chyba wskoczy taki filmik. Dobra, trzymajcie się i do następnego. Hej!